Gdy miałem dziesięć lat, straciłem ojca przez osobę z tatuażem czarnej róży na dłoni. Widząc to przed swoimi oczami, zostawiło mi niezagojone blizny, które przez długi czas miałem na sobie, aż do teraz. Aktualnie szukam jakichkolwiek poszlak, które zaprowadzą mnie do sprawcy. Jestem Kuro, a to jest Minecraft Życie dwa! Eee,
Gdzie byłeś? Miałeś być o dwudziestej, a przyszłeś trzy godziny później, jest dwudziesta trzecia, a gdzie ty się przyszwendałeś?
eee, byłem...
Słucham.
Mieliśmy przedłużone lekcje. Mhm.
Nic mi o tym nie wiadomo. Twoja wychowawczyni by do mnie napisała. Gdzie byłeś?
Byłem... Byłem w... Z kumplami.
Gdzie?
U jednego w domu. Potem poszliśmy do klubu normalnego, normalnego. Gdzie jest sam alkohol? Nic, nic więcej. Znaczy nie ma alkoholu. Znaczy... Do restauracji? No, do restauracji, tak.
To w końcu gdzie byłeś?
U kumpla i do restauracji poszliśmy.
Tylko.
Mhm, tak, tak.
Bo coś... Czyli nie byłeś w tym klubie?
Ja byłem. Znaczy nie byłem w klubie, byłem w restauracji. Klub dla osiemnastki, to na osiemnastkę, to nie dla mnie. Jeszcze.
Aha.
Mhm.
Coś ci w to nie wierzę. Jutro cały dzień ze mną będziesz w pracy.
No. Co? A. W sumie prosiłaś o coś.
No tak.
Eee, cały dzień.
Dokładnie. Cały dzień.
O Jezu. No jak ja to powiem chłopakom.
A, i też za karę oddaj mi telefon.
Co? No nie, nie będę mieć kontaktu z ku...
Poproszę telefon. Poproszę telefon.
No.
Było trzeba wrócić wcześniej. Dziękuję. A teraz marsz do spania. Późno jest. Jutro musisz wcześniej wstać.
Jasne. Ach, ja pierdzielę. No trzeba było wrócić wcześniej, trzeba było. Gdzie jest mój plecak? Ja pierdzielę. Zostawiłem plecak u tych. Dobra, no...
Dobra, zapomniałam dodać, też nie masz internetu w komputerze.
Mhm. Super. I tak, i tak mama mi dało, daje mało kar. Musi być ostro zła. Dobra. Pójdę się przespać, jakoś dzień powinien mi szybko minąć. Ech.
Ach. Piękny nowy dzień w Katowicach. No, no tego nie porównasz do tej starej części miasta, ale ma klimat, ma klimat. Dobra. Ubrany jestem. Bardzo pięknie. Dobra, no cóż, bez telefonu dzień jeszcze nikogo nie zgardził. Ech. Do mamy raczej będę iść, bo już w sumie szósta będzie niedługo iść. Jestem.
Gotowy?
E, ta, już, no, ubrany. Mam pieniądze. Raczej wszystko, co potrzebne.
Mm, Dobrze. Ja biorę papierki potrzebne, notatki.
Czemu my w ogóle mamy tego sztucznego ptaka?
Mm, nie wiem, tak stoi sobie po prostu. Nie wiem.
Dobra.
Trzeba iść.
A mamo, zmieniała się auto? Czy nie?
Tak.
A.
Tak.
O, to teraz które? No bo, no nie wiem, tego widziałem, bo to sąsiada jest jakiegoś.
Zgadnij.
Jeepa to słowackich jest. No nie wiem, taki sportowy. Tamten?
Dobra, nie mamy czasu.
A, nie, a w sumie niebieski.
Jedziemy.
No dobra. Nigdy nie rozumiałem takich drzwi. Tylko... Okej, rozumiem, że jeździmy jak zawsze.
<laughs> Jedziemy.
Wow. Ja się prawie, mamo, wpierdzieliłaś w autobus.
Dobra. No i się trzyma, dobra, póki się trzyma tej plasteliny. Dawid! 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 Zobacz, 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 zobacz. Widzisz to? I tylko jakby coś odpadło, to... O, no i odpadło. Plastelina za mocno trzyma, a to młody...
Mam pytanie, to było na plastelinę, czy co to było?
Tak, młody musi ukraść jeszcze klej.
No.
Ale nie powiesz, że nie wygląda.
No wygląda, wygląda, ale gdzie ma kółko?
Tam, tam mam już złożony silnik. Mamy jedno koło, dwa fotele, fotele. M- Młody teraz, jak będziesz go widział i nie będzie mieć co robić, to tak, mam ukraść dwa koła. Nie, sorry, trzy koła. Musimy kombinować tak. Yy, dwa fotele, trzy koła, silnik to już mam i teraz pytanie jeszcze, czy chcemy karoserię, bo patrzyłem, to są w miarę, da się, po prostu jest, jest możliwość tutaj przyczepienia karoserii, ale czy chcemy z karoserią, czy bez? Bo, je, znaczy można w sumie jeździć tym bez, a jak zdobędziemy po prostu, to się będzie przekręcało tak po trochu tą karoserię. Drzwi i wszystko. Zderzak w sumie. A! I jeszcze jak... Gdy- Właśnie, i jeszcze w sumie, no mówię, trzeba to ukraść, to jeszcze Barry'emu możesz powiedzieć. I no, tu się jeszcze jest u nas, poczekaj, Bary, ja, ty i jeszcze tamten. Go wziął, a mnie nie wziął.
Ty zostajesz tu i...
Jezu, ty tylko do jednego mi każą.
Mówiłem, ja nie wybieram, kto dołącza, kto nie.
Chodź, pomożesz mi silnik, silnik wnieść.
Ile mam to powtarzać?
Sam nie wniosę tego czegoś do środka.
Ja piję.
O! Mamo! Woo!
Tak, trafiłam.
Woo!
Jesteśmy w firmie.
Parkowanie... Parkowanie... Kuźwa, parkowanie pierwsza klasa. Oh. Super. Och, dawno mi tu nie było strasznie.
Dzień dobry, pani
Dzień dobry, pani Rau...
Dobry, pani Lauro.
Lauro.
Raulo!
Dzień,
E, jakie larwo?
Powiedziałem Lauro.
Okej.
Dzień dobry.
No, w sumie po tym, że dalej wspiera tych biedaków z tamtej starej części miasta, trochę larwa.
Cicho.
Słyszałam to.
E,
Yy, co Stefan?
Co, co pani słyszała?
Yy, poczekaj, Rob, Bob, yy, na co nas czekają? Chyba.
Do pracy wracać, proszę was.
e, Okej.
To taka śmiech taki mały.
Widzę, że... Nieźle. Chyba ten gościu się nie zgadza. Ale czekaj, jaka jest stara część miasta?
Dajemy prąd starej części miasta i ogólnie ją wspieramy.
A, w sumie ojciec coś kiedyś opowiadał.
Mm.
On też tak robił? W firmie.
Mm, tak, tutaj ciągniemy jakby to dalej.
Czyli przez was jest wspierana. To była... Jezu, czyli... Ale czekaj, jak wy wspieracie? Normalnie montujecie niektórym ten? Energo... Macie miejsce tam, gdzie są wasze panele i dostarczycie prąd?
No, tak.
Aha, czyli sam przedział tych paneli jest oddalony od tej starej części miasta.
E, dzień
Dokładnie.
I dzielicie się energią.
dobry.
O, dzień dobry.
Kawa. E, w czym, w czym mam ci pomóc?
O, dziękuję.
I papiery.
Papierki. Yy, papierki.
E, przepraszam, proszę panią, bo pani ma tych ludzi podglądujących.
Wracać do pracy!
Okej. Czekaj, ale ja nie mogę podpisywać. Czy ja mam ci segregować papiery?
Tak.
Dobra! Co mam zrobić? Gdzie są te papiery?
Są za tobą szafki.
Wszystkie? Wszystkie?
Tych dwóch nie, to i te dwóch już są poukładane, reszta tak. Powodzenia.
Będę wracać wcześniej do domu.
<laughs> To będzie nauczka.
Ah.
Ej, co to jest za, za chłop, którego szefowa przyprowadziła?
E, nie wiem, może, <laughs> może chce nas wymienić? Oby nie.
Może to kochanek po tym, jak tamten zmarł.
O.
To chyba prędzej was wywalić.
Nie wiem, czy nie za młody.
Aha! Nie wiem, a myślicie może, że... No to jak wylądujemy znowu u mamusi w piwnicy?
Nie, wolę nie.
<clears throat> E, co wy robicie? Nie boicie się, że szefowa was nakryje albo coś w tym
E,
Yy, majtki mi się palą, muszę
stylu?
cięż...
je uprać i wyprasować w moim piekarniku.
To po, powodzenia ci życzę. życzę.
Naprawiamy szybę.
A, okej, dobra, dobra.
No, super.
Nie przeszkadza mi, no.
Yy, ja mus...
No.
Yy, yy, pani szefowo, mi, yy, mi brat rodzi, ja muszę jechać, do widzenia.
Co do... Okej.
Szybko do domu, szybko do domu.
Brat ci chodzi?
Który?
Yy, obydwaj.
E?
Ach. Dobra. Już poskładane. Wszystko poukładane.
Mm, dobrze, możesz sobie odpocząć, ale wyjdź, bo tu muszę mieć spokój.
Jasne. A mogę telefon?
No dobra, nie, nie przynajmniej żeby ci się nie nudziło coś tam, masz.
Yes! Dziękuję, kocham cię.
Wiesz.
Dobra. No czas dla siebie, na luzie. O. Dobra. Czas mam dla siebie. Co by tu pograć? Ach, co by odpalić? E. To jest... Czarna... Muszę za nim iść. Sorry, mamo. Taka okazja się nie nadarzy. Co tu się, co tu się właśnie od Janie Pawła? Gdzie on idzie?
Dobra, gdzie ja mam ten telefon? O! Dobra. Halo, pan Gienek? Ta przesyłka niedługo przyjdzie. Mhm. Wszystko się musi udać, udać. Tak.
Jaka kuźwa przesyłka?
Dobrze. No, widział pan też wynik meczu Legii z Lechem? No.
No Boże.
Tak, te, ten piłkarz znowu dostał czerwoną kartkę w pierwszej sekundzie meczu. No, ja już idę, bo zaraz jeszcze w Brawl Stars muszę zagrać. Do widzenia.
Okej. No może będzie się opłacało.
Za ile on będzie, kurde. Tylko ta paczka jest trochę popsuta. Nie wiadomo, czy ją przyjmie. Dobra, musi przyjąć, trochę na nią wydałem. W końcu dużo było z tym roboty, jeszcze Gienek przecież mnie zabije, jak tego... Jak to nie zadziała.
To! Dobra. Może to być on. Nie mam całkowitej pewności, co prawda gada dziwne rzeczy, ale... No nie no, ma tatu... ma tą czarną różę, więc... Musi coś wiedzieć.
No, kurde, ostatnio w kilka lat temu przecież prawie przegraliśmy. Ale udało się, zgnietliśmy ich do piachu.
O czym on mówi? Kilka lat temu?
Kurde, tak go rozwaliłem tą bronią, kurde, to był cios w plecy, no. Gdyby nie to, to no nie ma mowy, żebym to wygrał.
Dobra, nie ma czasu myśleć. Ja! No co?
Co?
O jaką paczkę chodziło? Gadaj!
Bilety na mecz Leka i Leki. Tańsze, na takiej stronce.
Co?
No.
Łżesz!
Co?
Chodziło o jakieś bilety? To komu chciałeś się dać niby? Z kimś rozmawiałeś?
Gienek.
Czyli? Kim jest Gienek?
Gienek.
A tatuaż? Nie uwierzę, sko- znaczy nie tatuaż, czarna róża na twojej tej bluzie.
Za seksu.
Z lumpeksu. Ech. Naprawdę? Ech. Naprawdę chodziło o same bilety?
No tak, no a co do tego zabicia, no to chodziło mi o taką grę na Robloxie.
Chodziło, mówiłeś o zranieniu kogoś, mając na myśli grę w Robloxie. Co ty, co ty chodzi ci, że kuźwa nie wiem.
A jeszcze w tym... Aaaa.
To...
Gienek, pomocy, psychopata, dzwoń na policję, jestem na parkingu, tam gdzie się umówiliśmy.
Aż tak straszny jestem? Nie no, chyba nie przesadziłem, albo może? Dobra, i tak to nie był on. Na darmo zmarnowany czas. Ej! Mama! O kurde! Oh.
Który z was pozwolił mu stąd wyjść?
Wina Boba.
E, mnie nie było. Mnie nie
Jak
Wina Boba!
było.
moja? To, e, Roba, to jest wina Roba.
Jego!
Gdzie byliście, jak on stąd wychodził?
Eee,
Ja robię, ja...
Pracy.
Tak, to
na stawie.
Eee...
pierwsze.
Tu jest!
O,
Gdzie ty
Tylko
wrócił!
byłeś?
O!
Czemu cię tu nie było?
Nie jest nic.
Miałeś tu zostać.
Jesteś cały? Szefowo jest cały. Może tam nie wypłaca, że go znalazłem?
Wracać do pracy.
<clears throat>
Chłopie.
Muszę sobie z nim porozmawiać. Kuro do gabinetu.
Oj, masz przejebane, młody.
No właśnie, młody, co ty zrobiłeś?
<laughs>
Proszę wyjść.
Szefowo, dobrze robię? Ale szefowo, ja, ja, ja chcę pomóc.
Nie, wypad! Wypad! Już!
Ty kim jest?
Wypierdzielaj stąd, jak szefowa prosi.
Dziękuję. Gdzie się szwendałeś znowu?
Toaleta!
Co?
Toaleta. Byłem w toalecie. Mówię, zatwardzenie. Byłem w łazience.
No niech ci będzie. Ale przez ty... Aż tyle czasu?
No, no mówię, zatwardzenie.
Niech ci będzie.
Mogę oddać telefon.
Zatrzymaj.
Okej. To na razie ja będę tu na korytarzu już. Nigdzie nie idę. Ewentualnie poinformuję.
Dobrze.
E.
Yy. Nie podsłuchiwać, tylko wracać do pracy.
Chodź do mnie!
E, proszę pilnuj go, kto tu będzie siedział.
To kto podsłuchuje? Ja uszu nie mam.
Dobra.
Bajo.
A ty, nie wiem, który wypiekwaczaj do roboty może.
Gdzie tu jest kuchnia? A, tam.
E, prawo, lewo, góra, dół, y, na północy skręć w prawo, potem znowu w lewo i
Tam, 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 tam.
Tu.
dotrzeć.
Do was.
Dobrze, dziękuję. Ja sobie coś zrobię. Ja pierdzielę. Ach, jeszcze przerąbane.
No młody, przewaliłeś się szefowej.
Wiem, zauważyłem. Dziwnie mi tak mówi szefowa. Ach.
Ogólnie to jest robota.
Jaka robota? Jaka to tam robota?
A, no bo stażysta miał się tym zająć, jego nie ma, trzeba panele, e, części do panelów przewieźć.
Do paneli? Paneli słonecznych, tych energetycznych?
No. Tak.
Jakie prawa jazdy nie mam? Co ja mam takie...
Oj tam, dobra, tam szybko załatwisz, to będzie ten, dobrze.
No ale...
Dobra, z, z, zganiasz pieniądze za niego, a jeszcze powiem jej, że pomogłeś mi przy, przy tym i może się odobrazi.
Co nie... Zamiast tylko stażystce zdobędę pieniądze, powiesz jej, że pomogłem przy panelach i... Dobra, niech będzie. Ale jak coś spierniczę, twoja wina.
No. Dobra, spoko.
Ech. Tylko że potem nie było z tym kłopotów. Ech, co rozpadało się strasznie. Mm.
No.
To jest ten?
O, e, witam panie.
Tak, to jest to.
E, on już może jeździsz taki młody?
Witam.
No tak, tak mogę.
Wygląd Pamiętaj tylko, żeby odpalić lampeczki.
Tak, może.
Jasne, kumam.
A, Ksawery, powiedz pani, żeby zamówiła okleinę jakąś, bo takie białe nawet na to tak niezbyt.
No.
Dobra, to...
Lampy włączyłeś?
Yy, już włączam lampy. Yy, to, tak?
Brawo, no.
Włączone. No, pięknie.
Widzisz, Ksawery, jak ja coś zrobię.
No.
Byle co zrobiłem, byleby wypłatę dostać.
Dobra. G na G P S-ie tu jest!
Tak.
Tak.
Poczekaj, które to jest? To jest to stare czy to nowe? E, tu nic nie widzę, za duży jesteś.
Dziękuję.
Ja... Y, dobra. A nie, tu akurat nie ma G P S-a. Poczekaj, masz tu telefonik, postawimy tutaj w tej klitce adres.
Jakie? A, dziesięć minut drogi. Dobra.
A.
No.
Dobrze, to jadę.
Jedź, jedź, jedź.
Jasne. Dobra, gdzie tu jest pedał? Dobra, tu jest klasyk.
Dasz radę.
Jasne. Dobra, klasyk. Jak to w, film, w filmach? Sprzęgło. Skrzynia, dobra. I... Dobra, przód. U!
E.
Y, y, przepraszam, pomyliłem te, roztrzęsiony jestem.
E.
Jezus, lampę żeś wybił.
Zmieniamy. Nic nie wybiłem.
O! Dobra! Schamy.
Ej! Auto szefowej zaraz zniszczysz!
Już! Wow! Wow, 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 proszę pana, co pan robi?
Jedź, jedź, spokojnie no.
Jedź.
Ale się zrywa. Już, już, już!
Jedź, jedź.
Wow!
No i po aucie.
Do widzenia! Dobra. Jak się utrzymać prosto? Dobra, muszę jechać do przodu. No i przejechałem na czerwonym. Dobra, sta... Hop. Jak to się? Kuźwa! A! O! A, trzeba puścić sprze- O! No, a i tak dalej jedzie. Naucz się jeździć. Dobra. Najważniejsze jest... Dobra, zaraz będę musiał skręcić w prawo. Nie tutaj, tu jest mój dom. Trochę chyba za szybko jadę. Eee, tam. Ej, wow! Dobra, nie no, dobrze mi idzie. A, dobra. Kuźwa.
Ijo, ijo, zatrzymaj się!
What? Co? Wow!
Jezus. Rozpoczynamy pościg!
Co? O kuźwa. Chyba tu mo... Nie no, tu nie można parkować. No i dupa, no i dupa, no i dupa. Trzeba było się nie słuchać tego zioma.
Kierowco! O kurde, poczekajcie, bo w drzwiach się nie mieszczę.
No i...
O.
No ja pierdzie.
Dzień dobry.
E. A.
Widzi pan?
Tak widzę.
Co się śmieje pan z mojego wzrostu?
Ja się nie śmieję, ja się zadławiłem gardło, tak.
Ja kiedyś komendantem byłem. Panie. Gdyby nie to, że ja tu tyle maczug, to bym tutaj nie był dzisiaj.
Okej. Okay.
Dobrze, proszę pana. Proszę zgasić silnik na początek.
Dobrze.
Stażysto, ucz się, widzisz? Który z was? O, tak się to właśnie dokonuje. Okej?
Dobra.
No. I dobrze. Yy, czy zna pan powód kontroli?
Nieprawidłowe poruszanie się pojazdem?
Doskonale! Wygrał pan milion punktów karnych. Gratuluję.
O.
E, po, po, proszę dokumenciki do kontroli. Tam e, wysoki pana sprawdzi.
Dowód osobisty?
Ja mu... Ta i prawo jazdy, a ja muszę iść więcej maczug zjeść.
Um.
No to niech pan pokaże ten dowód osobisty, prawo jazdy, no.
Kur! W aucie.
A
Mam już w aucie.
co? Co jak powiem, że e, prawo jazdy zostawiłem u kolegi? Pojechałem...
Kolegi!
Tak, u kolegi! Mam, mam dowód!
Dowód.
A dowód osobisty?
Daj dowodzik, daj, daj, daj mi, o!
Dowód osobisty przynajmniej.
Dawaj mi to!
No! Dobrze, chwilka.
Dziękuję, a my sobie sprawdzimy w bazie danych, jak to wygląda.
Proszę!
Yy, My z panem Wysokim pójdziemy, stażysta pilnuj go, bo jak nie, to się...
To...
A, to, to zrobię stażysta. Bo jak nie, to się do ciebie przejdę, rozumiesz?
Czemu mnie tak dzi- zlekceważyłeś?
Hmm?
Stażysto! Masz go pilnować.
Słucham. Dobra.
Idziemy.
Hmm. Chce pan panele słoneczne?
Nie.
Dobrze. W trybie natychmiastowym sprawdziliśmy pana dowód. Nie masz pan osiemnaście. Za składanie fałszywych zeznań grozi...
Jakie fałszywe zeznania? Ja nic nawet nie powiedziałem!
Dobra, e, za, ale jazda bez prawa jazdy. E, e, Wysoki zadzwoń do mamusi, tam numerek mamy.
A ja pierdzi.
No. E, proszę w ogóle opuścić pojazd, ku- muszę pana skuć.
A.
Ręce na e, ten...
Jest.
Lewa, prawa, ta prawa.
Co? Co się wkopałem?
Idziemy!
Ech.
Idziemy. Łazić. A, jeszcze e, stażysta! Gdzie on jest? Wyłaź, nie jedziesz. Yy, zajmij się autem, odholuj je na parking policyjny.
A można go na...
Albo pojedź. Zaoszczędzimy. Szczur z, już do środka, a nie na górze siedzisz znowu. To jest nasz taki jak jednostka K dziewięć, tylko że my ze szczurem latamy.
Okej.
Dobra. Zamykamy drzwi.
O, ja pierdzielę.
No i teraz wysoki twoje zadanie, wystawiaj głowę przez szybę i krzycz ijo, ijo, bo nie mamy syren.
I jo, i jo.
Bardzo dobrze.
Ach.
Hmm. Gdzieś długo go nie widzę w tym oknie, gdzie on jest.
E, Dzień dobry. Ehem. Jest, jest mały problem, bo pański...
Dzień dobry.
E, nie ma go tu, gdzieś po las i możliwe, że jest... No i jest w komisariacie policji. Mm.
Gdzie jest?
Na policji?
Jeśli tam zaraz do niego przyjadę.
Oj. No i dupa.
Albo nie mam lepszy pomysł.
Oj.
No, halo, co jest?
Mam do ciebie sprawę.
Jaką?
Czy mógłbyś odebrać Kuro z komisariatu?
Co on zrobił niby?
Nie wiem, dostałam informację od pracownika, że niby jest na komisariacie. Uff.
No dobra, odbiorę go, mam go zawieźć od razu do domu, czy gdzieś jeszcze po drodze?
Tak, od razu do domu. I jak będziesz go odbierał, to weź mu powiedz coś tam, żeby się ogarnął, bo ostatnio nie podoba mi się jego zachowanie.
Dobra, dam mu w pizdę mocno.
Bez takich słów, Rento.
No dobra, no to tak jak było wcześniej, jak jeszcze mieszkałem z wami. Dobra, jadę go już odebrać. Widzimy się w domu. Kocham cię, mamo.
Ja ciebie też.
Dobra, jedziemy po tego przygłupa.